Zastępca dyrektora SGDDK-u, pan Sowa, który był na tym spotkaniu w czwartek. Dlaczego zmienił? Bo żeby pozyskać pana Sowę, to proszę państwa, wiecie, co zrobili? Dali mu zasłużony medal zasługi, zasłużony dla miasta Niska. No i pan Sowa zmienił. I pojechali do Warszawy i uzgodnili. Proszę państwa, to wszystko jest takimi nićmi szyte, że nićmi to nie, to jest drutem szyte. To jest drutem szyte. Dziękuję bardzo. Do rana gęba mi nie stanie, mam fakty i dokumenty.
Szanowni Państwo, to wybierzcie Ozimka, będzie Was reprezentował jednoosobowo, jednoosobowo.
I nie Ozimka nie, ja Ozimka nie, broń Boże.
Szanowni Państwo, jestem zaszokowany, że nie było konsultacji społecznych, ale nie winiłbym radnego PiS-u Sroki czy obojętnie kogo. Demokracja ma to do siebie, że jeśli jest jeden więcej, to ma rację. Natomiast ja jestem zaszokowany. Powiem o konkretnym przykładzie, bo dlatego, że o konkretach należy mówić, bo konkrety mają swoją wymowę. Starosta Rzeszowski to jest pisowiec, to jest prawicowiec. Burmistrz Sokołowa to jest prawicowiec. Wójt Kamienia jest prawicowiec. Jak wyglądały konsultacje? W Górnie, szanowni Państwo, było 460 ileś osób na konsultacje z radnymi. Starosta zadbał o to, ja też zadbałem o to, bo mnie poinformowali o tym. I to była twarda dyskusja. Z GDDKiI, z Generalnej Dyrekcji, z oddziału rzeszowskiego byli przedstawiciele, był projektant, z RDOŚ-u była osoba z ochrony środowiska, z Urzędu Marszałkowskiego, z Departamentu i z Wydziału, z Urzędu Wojewódzkiego również. Za jednym wieczorem to się nie skończyło. Podobna sytuacja była w Kamieniu. W twardych rozmowach na argumenty, ale w takim składzie. Zostało coś uzgodnione i to jest realizowane. Ale właściwa postawa burmistrza, starosty. Do tego doszedłem i miejscowości, bo na apel głoszony i z ambony, i też tym tradycyjnym przysłowiowym motylem, czy też inną formą ogłoszeń, po prostu było uzgodnione po spotkaniu i ci ludzie przyszli. Natomiast jeśli nie została wydana decyzja środowiskowa tutaj, no to weźcie, wybierzcie właściwych ludzi, którzy we właściwy sposób zadbają. Pojedynka, radny osamotniony, cóż może zrobić? Natomiast jeśli dogadali się i ma pan takie dowody, To pana obowiązkiem jest zgłosić do odpowiedniego organu. Nie ma innego wyjścia. To zostało powiedziane tutaj dzisiaj publicznie. Wierzę, że pan ma takie dowody i to należy to również w interesie tej społeczności po prostu wykorzystać.
Ja muszę to wytłumaczyć jeszcze, żeby była jasność. Podam przykład tylko na obwodnicy Nisko, która jest projektowana, żebyśmy sobie uświadomili, jak to wszystko działa. Ze 3 lata temu, 4 w Racławicach był ktoś z generalnej, pokazywał mniej więcej, jak pójdzie. Oczywiście jest to kanał. 3-4 lata temu. Po 2 latach ksiądz starał się o budowę kaplicy na cmentarzu. 3 miesiące temu została wydana decyzja z możliwością budowy. Wydały to drogi generalne, a okazuje się, że przez pół leci kanał, który ma zajmować ta droga. 2 miesiące temu mieliśmy rozmowę na komisji w Urzędzie Miasta, kiedy przedstawiano nam przebieg obwodnicy. Oglądam ostatnie spotkanie z Renasiewiczem, mówi się o czym innym, o innym. I teraz niech pan, powiedzmy, tutaj nie wini radnych za to, że jeśli były konsultacje, w Zarzeczu nie pamiętają, kiedy były konsultacje. Tak samo nie wiem, kiedy były w Rudniku. Natomiast to, co myśmy, proszę pana, czy ja nie mam prawa wierzyć, powiedzmy, urzędnikom, którzy na co dzień są w urzędzie, na sesji, tej, o której pan mówi, kiedy po tej sesji, to pisałem do pana posła w sprawie przebiegu, kiedy przedstawiono nam problem taki, że jest zmieniona ta obwodnica. Pytaliśmy się, czy nie będzie wysiedleń. Nie było przedstawionych dokładnych przebiegów, ponieważ to wszystko było jeszcze, jak to się mówi, w trakcie. I pan, proszę?
Celowo. To było celowe.
No zero. A więc proszę nie utożsamiać radnego z pracownikiem urzędu, który jeszcze w danej kwestii od rana do wieczora siedzi i się na tym znamy.
Celowe to było.
Dostajemy dokumenty. I wie pan, ja nie wiem, kiedy były u państwa konsultacje, naprawdę. Nie wiem, kiedy były w Zarzeczu. W Zarzeczu nie pamiętają. I to, co mówi pan poseł, no o tę sprawę powinien zadbać przede wszystkim ten, który za wszystko odpowiada. I jeśli nam faktycznie urzędnik, to ja nie mam burmistrzowi, pomimo z całym szacunkiem, ktoś inny wygrał. Wygrał, prawda? Państwo się go wybrali. Ja nie wierzę pan, ale ludzie z gminy go wybrali. Jest urzędującym i on powinien działać tak, żeby przedstawiać prawdę, żeby mówić nam o tym, jak faktycznie sprawa ma się. To ja mam sam grzebać, jak pan to poświęcił rok czasu, żeby dojść do tego, jak jest rzeczywiście. Także proszę nie mieć do nas pretensji takich, że myśmy tutaj zawalili całej rozciągłości. I wtedy, jeśli prosił W Zarzeczu zrobili co innego, to pan doskonale wie. Przebieg, ja już mówię o Zarzeczu. Przebieg drogi miał lecieć między torowiskiem a zakładem. Przesunięto za zakład w stronę Zarzecza, w stronę cmentarza. Takie pytanie było konkretne zadanie i to było już po sesji. I prośba była, żeby to zaakceptować. I myśmy o to tylko pytali. Także proszę, no mówię, bo tak ludzie, którzy słuchają pana, to faktycznie odbiorą to, że ktoś tutaj straszną, na pewno można było się tym wcześniej zainteresować, ale tutaj no, takie konsultacje widocznie były, chyba że ich w ogóle nie było i ktoś podjął taką decyzję. To świadczy o tym, jak niektórzy tą rzeczywistość nam przedstawiają. Dlatego ja się wcale nie usprawiedliwiam, ponieważ wie pan, gdybym wiedział, zawarte w tym piśmie, proszę pana, dane, to są też informacje z Urzędu Miasta. Ja się tego, że tak powiem, nie kryję. Tak nam urzędnicy przedstawili, pan burmistrz się pod tym podpisał. No to komu mamy wierzyć? To po co jest urząd? Po co jest urząd? Po co my idziemy załatwiać tam sprawy? To sami mamy załatwiać wszystko? Także przepraszam bardzo, że się troszkę może zdenerwowałem, ale wie pan, ja czuję problem, bo naprawdę dla tych ludzi, którym będzie teraz obwodnica przechodziła droga koło domu, a mogła iść inaczej. Ja wie pan, ja o pewnych sprawach, o których pan mówi, że zostały tereny przesunięte w inne miejsce, dowiedziałem się w Jeżowym na spotkaniu, na które pojechałem. Tej świadomości też nie miałem, nikt nam tego, proszę pana, z urzędujących tutaj urzędników nie przedstawił. Dlatego wie pan, odniosę się jeszcze do tych wniosków co do budżetu i tak dalej, to wie pan, no jest to jednostronne, ja wiem, skąd ma pan dokumenty, no wie pan, nie będę operował nazwiskami, ale...
Z internetu, proszę pana, z internetu wszystko.
A, dobrze, dobrze, dobrze.
O, przed chwilą żona wydrukowała mi na zebranie.
Ale
O, proszę pana,
Dobrze.
ja chcę powiedzieć tylko, że to pokazuje obraz, jak radni blisko są ludzi, z którymi powinni być na co dzień i żyć ich problemami, bo po to są radnymi, po to mamy wójtów, radnych między innymi nas reprezentujących, żeby ci radni wiedzieli, co się dzieje.
wszystko jest.
Tu mamy dwóch radnych na wsi, no i sprawa wygląda, jak wygląda. Zrobił się problem i wszyscy jakby umywają ręce. Nikt nic nie wiedział.
No nie, wie pani, to trudno powiedzieć, żeby radny z danego, ja nigdy nie bronię tu radnych, żeby był w każdym miejscu, bo to jest, wie pani, niemożliwe.
Ale tam, gdzie są problemy, powinien być.
Proszę pana, no to jak możecie głosować tak, jesteśmy za tym powiatem, jak nie wiecie, co na tym powiacie się dzieje?
Nie wszędzie są takie problemy.
To nie jest.
Ale myśmy nie głosowali tam.
Nie ma głosowania za
To nie ma głosowania. Głosował powiat, podejmował uchwałę, myśmy nie głosowali, proszę pana.
Na temat powiatu jeszcze lepsze powiem.
Proszę pana, mogę coś panu powiedzieć? Akurat tak się <clears throat> dziwnie składa, że ja jestem z cywila drogowcem mostowcem, bo po technikum budowy dróg i inżynierem budowy dróg i mostów.
Jeszcze tak.
Proszę mi wierzyć w jedno, ja mieszkam na Wancach w Busku.
Dwa razy, trzy razy byłem w urzędzie, żeby mi powiedzieć, jak znaki mają postawić. Takie proste sprawy. Nikt się tym nie interesuje po prostu.
Dokładnie.
To ja wiem, że nisko urzędnicy leżą nisko. Dokładnie, że wiem. Ale wszystko panu załatwią. Na busie tak nie ma sprawy utwardzić, oświetlenie będzie zrobione.
Po prostu w urzędzie gminy musi być osoba, która będzie tym kierowała.
I tyle.
To się nie da, że zatrudni jakiegoś łebka, który się nie zna nawet na znakach drogowych.
Bądźmy szczerzy, w Nisku urzędnicy w urzędzie pracują od wypłaty do wypłaty.
O!
Czekają od wypłaty do wypłaty.
Proszę Państwa, można Niech pani skończy.
Tam nie ma pracy. Tam jest czekanie na wypłatę.
Aha.
I wiedzą, że dostaną.
Tam jest czekanie na wypłatę, tam nie ma pracy. Tam urzędnicy nie pracują. Żeby petent, który przychodzi do urzędu, nie widział, co robią, jest biuro podawcze w tej chwili. Dawniej tego nie było. Można było, ja nie chodzę do biura podawczego, chodzę do urzędników, więc widzę, co robią. Piją kawę i nie mają ze mną czasu porozmawiać.
I wysyłają z jednego pokoju do drugiego. Tak się chodzi.
No ja się nie dam akurat wysłać z jednego pokoju do Dokładnie.
Sprawę jedną załatwić, to trzeba przejść z pięć pokoi, żeby
No.
Zanim panu oddam głos, to muszę jeszcze jedną rzecz zrobić. Pożegnać pana posła Chmielowca.
Miałem się coś powiedzieć, do pani nie ma.